Witajcie, Biblia na każdy dzień. Dzisiaj dalej czytamy Ewangelię według świętego Jana. Dzisiaj będziemy czytać fragment od wersetu dwudziestego drugiego w szóstym rozdziale. Wcześniej w tym rozdziale widzieliśmy, jak Pan Jezus rozmnożył chleb dla pięciu tysięcy mężczyzn, czyli około dwudziestu tysięcy ludzi. Później, gdy ludzie chcieli obwołać Go królem, On uciekł przed nimi. Później czytaliśmy o tym, jak uczniowie Pana przepływali przez jezioro i jak po jeziorze przyszedł do nich Pan. Teraz mamy kolejny dzień tej historii. Szósty rozdział, wersety od dwudziestego drugiego. Nazajutrz tłum stojący na drugim brzegu morza zauważył, że tam nie było innej łódki, tylko ta jedna, do której wstąpili jego uczniowie, i że Jezus nie wstąpił do łodzi razem ze swoimi uczniami, ale uczniowie jego odeszli sami. A przepłynęły inne łodzie z Tyberiady, blisko miejsca, gdzie jedli chleb, nad którym Pan uczynił dziękczynienie. Gdy więc lud zobaczył, że nie ma tam Jezusa ani jego uczniów, i oni wstąpili do łódek i przybyli do Kafarnaum, szukając Jezusa. I gdy znaleźli go na drugim brzegu, powiedzieli do niego: Rabbi, kiedy się tu zjawiłeś? Jezus w odpowiedzi rzekł im: Zaprawdę, zaprawdę mówię wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście cudowne znaki, ale że jedliście chleb i zostaliście nasyceni. Zabiegajcie nie o pokarm, który ginie, ale o pokarm, który trwa ku życiu wiecznemu, który da wam Syn Człowieczy. Na nim bowiem Bóg Ojciec położył pieczęć. Powiedzieli do niego: co mamy czynić, aby czynić dzieła Boga? Jezus w odpowiedzi rzekł im: to jest dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. I ponownie bardzo krótki fragment, kilka wersetów, a jak wiele treści. Zacznę od wersetu dwudziestego drugiego. Widzimy, że ludzie zaczynają szukać, szukać Jezusa. Widzieli, że na drugi brzeg jeziora przepłynęli Jego uczniowie, ale widzieli też, że nie było tam Jezusa.
Zadziwiająca to jest rzecz. W ogóle dalej w tym fragmencie nie ma jakby zastanowienia nad tym, jak to jest możliwe, że Pan Jezus przeszedł. Wiemy oczywiście, że uczniowie widzieli ten cud chodzenia po wodzie, natomiast dla tych ludzi jakby to było drugorzędne. Szukali czegoś. Wydawać by się mogło na początku, że szukali Jezusa, ale Pan Jezus, jako Bóg wcielony, znający serca ludzkie, mówi wyraźnie w wersecie dwudziestym szóstym. Szukacie mnie nie dlatego nawet, że widzieliście cuda, ale tylko dlatego, że jedliście chleb do syta. Widzimy, że w ustach Pana Jezusa jest to duży zarzut. Duży zarzut. Czasami zdarza się, że ludzie biegają za Panem Jezusem, czy przychodzą do Boga, bo widzą cudowne znaki, ale w tej sytuacji jest coś nawet gorszego. Tylko dlatego biegają za Nim, że się najedli. Rozwinę za chwilę tą myśl o znakach. Pan Jezus stawia zarzut tym ludziom. Może i stawia nam. Może i stawia Tobie. Czy jesteś chrześcijaninem? Czy uważasz się za chrześcijanina? Dlaczego jesteś? Dlaczego podążasz za Jezusem? Jeżeli nie jesteś, to oczywiście powinieneś się nawrócić, tak mówi Słowo Boże. Pan Jezus głosił, nawracajcie się. Ale jeżeli jesteś, jeżeli uważasz się za chrześcijanina, to dlaczego? Bardzo ważne jest, aby zweryfikować swoją postawę raz przynajmniej, a później wciąż ze Słowem Bożym. Dlaczego chodzę? Może dlaczego chodzę do kościoła? Może dlaczego spotykam się z innymi chrześcijanami? Może dlaczego czytam Biblię? Dlaczego? Pan Jezus mówi w dwudziestym siódmym wersecie: zabiegajcie nie o pokarm, który ginie, ale o pokarm, który trwa ku życiu wiecznemu. Od razu przychodzi nam do głowy Ewangelia Mateusza i kazanie na górze, kiedy Pan Jezus mówi, że moi uczniowie, moi naśladowcy nie powinni troszczyć się zbytnio o dobra doczesne. O to, co będziecie jeść, co będziecie pić. Pan Jezus robi wyrzuty. Dlaczego to zaprząta wciąż wasze myśli? Co będziemy jeść, co będziemy pić, jak się będziemy ubierać. Oczywiście wiemy, że konieczne jest dla nas zadbanie o podstawowe potrzeby nasze i rodziny, szczególnie kiedy mamy rodzinę. To jest konieczne, ale Pan Jezus mówi, dlaczego troszczycie się zbytnio?
Tutaj ludzie biegają za Panem Jezusem. Wracamy do Ewangelii Jana szóstego rozdziału, bo najedli się dosyta za darmo. Pan Jezus mówi, zabiegajcie nie o pokarm, który ginie, ale o pokarm, który trwa ku życiu wiecznemu, który da wam Syn Człowieczy. To jest jasne. I co ciekawe, od razu pojawia się pytanie. Żydzi pytają, co mamy czynić, aby czynić dzieła Boga? Co mamy czynić? Mówisz nam, żebyśmy nie biegali za jedzeniem, które rozmnażasz. To co mamy czynić? Co mamy czynić, aby być posłusznym Bogu? Bardzo, bardzo ważne pytanie. Ono jest tu wciśnięte w wiele wydarzeń, w taką dyskusję. Ten cały rozdział jest bardzo długą dyskusją. Warto cały rozdział przeczytać cały i czytać wielokrotnie, żebyśmy wyciągali z niego prawdziwy kontekst. Ja na potrzeby tej, tej audycji dzielę go na części, ale zachęcam, abyśmy czytali cały rozdział. Niemniej jednak pytają Żydzi, co mamy czynić? Jezus odpowiada, dzieło Boga jest takie, abyście uwierzyli. Abyście uwierzyli. Z jednej strony kontekst ich w tych czasach, kiedy Pan Jezus chodził po ziemi, był inny, ale kontekst dzisiejszy dla nas jest taki, że Pan Jezus wzywa nas do tego, abyśmy w Niego uwierzyli, czyli zaufali Mu i byli Mu posłuszni. Nie wystarczy intelektualnie wiedzieć, że istnieje Bóg, jakiś Bóg, że nawet, że Pan Jezus był Synem Bożym, nawet, że Biblia jest Słowem Bożym. To, to nie wystarczy intelektualna znajomość. Nie wystarczy chodzić do kościoła, brać udział w jakichś sakramentach, czy być ochrzczonym. Wiara prawdziwa, biblijna to jest zaufanie Bogu i posłuszeństwo. Czytamy w pierwszym liście Jana, kto nie jest posłuszny Bogu, jest dzieckiem diabła. Czytamy w innym miejscu, kiedy Pan Jezus mówi bardzo mocno, nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Bożego. Nie każdy, nie każdy, kto chodzi do kościoła, nie każdy, kto czyta Biblię być może. Oczywiście Biblia jest bardzo ważna. Pismo Święte jest konieczne do tego, abyśmy poznawali Boga, do tego, abyśmy wiedzieli, jak mamy żyć.
Paweł pisał do Tymoteusza: głoś Słowo Boże, nastawaj w porę i nie w porę, upominaj, strofuj, zachęcaj z wszelką cierpliwością. Głoś Słowo Boże, tłumacz je, po to, aby ludzie żyli zgodnie z wolą Boga, z wolą Boga. I no właśnie, to pytanie na koniec. Czy chodzę za Chrystusem? Czy chcę Go naśladować? Samo, sama deklaracja wiary, że wierzę, nie wystarczy do zbawienia. Czy prawdziwie wierzę, widać po moich czynach. Pismo mówi wyraźnie, zbawienia nie można zdobyć własnymi uczynkami. Nie da się na nie zapracować w żaden sposób. Ale nasze czyny są potwierdzeniem, czy nasza wiara jest prawdziwa, czy nasza wiara jest zbawcza, czy nie. Dlaczego chodzę za Panem Jezusem? Dlaczego chodzę do kościoła? Dlaczego się modlę? Czy chcę, aby On był moim Panem? Może jest inny powód. Warto siebie samego badać.